Księga Wyjścia, rozdziały od 35 do 37. Mojżesz zebrał całe zgromadzenie Izraelitów i powiedział do nich: Oto, co Pan nakazał wam wypełnić. 6 dni będziesz wykonywał pracę, ale dzień siódmy będzie dla was świętym szabatem odpoczynku dla Pana. Ktokolwiek zaś pracowałby w tym dniu, ma być ukarany śmiercią. Nie będziecie rozpalać ognia w dniu szabatu w waszych mieszkaniach. Tak przemówił następnie Mojżesz do całego zgromadzenia Izraelitów. Oto, co nakazał Pan, mówiąc: Dajcie z dóbr waszych daninę dla Pana. Każdy więc, którego skłoni do tego serce, winien złożyć jako daninę dla Pana złoto, srebro, brąz, purpurę fioletową i czerwoną, karmazyn, bisior oraz sierść kozią, baranie skóry barwione na czerwono i skóry delfinów oraz drzewo akacjowe, oliwę do świecznika, wonności do wyrobu oleju namaszczania i pachnących kadzideł, kamienie onyksowe i inne drogie kamienie dla ozdobienia efodu i pektorału. Każdy uzdolniony z was winien przyjść i wykonać to, co Pan nakazał. To jest przybytek i jego namiot, przykrycia, kółka, deski, poprzeczki, słupy i podstawy, arkę z drążkami, przebłagalnię i okrywającą ją zasłonę, stół z drążkami i z należącymi do niego sprzętem oraz chlebem pokładnym, świecznik do oświetlania z należącymi do niego sprzętami, z lampami oraz z oliwą do świecenia, ołtarz kadzenia z drążkami, olejek do namaszczania, pachnące kadzidło i zasłonę na wejście do przybytku, ołtarz całopalenia z jego brązową kratą, z drążkami i należącymi do niego sprzętami, kadź z jego podstawą, zasłony dziedzińca i jego słupy i podstawy i zasłonę na wejście do dziedzińca, paliki przybytku i paliki dziedzińca z powrozami do nich, szaty z drogocennej tkaniny do służby w świętym przybytku, święte szaty dla Aarona, kapłana i jego szaty dla jego synów, do sprawowania czynności kapłańskich. Potem całe zgromadzenie Izraelitów odeszło od Mojżesza. Wnet jednak wszyscy, których skłoniło serce i duch ochoczy, przynieśli daninę dla Pana na budowę namiotów spotkania i na wszelką służbę w nim oraz na święte szaty. Przyszli mężczyźni i kobiety, wszyscy ochoczego serca, przynosząc spinki, kolczyki, pierścienie, naszyjniki i wszelkie przedmioty ze złota. Wszyscy złożyli Panu dary ze złota, dokonując gestu kołysania.
A także fioletową i czerwoną purpurę, karmazyn, bisior i sierść kozią. Baranie skóry barwione na czerwono i skóry delfinów przynosili wszyscy, którzy je znaleźli u siebie. Każdy, kto chciał złożyć daninę ze srebra czy brązu, przynosił tę daninę dla Pana, a każdy, kto posiadał drzewo akacjowe przydatne na coś do świętej służby, przynosił je również. Wszystkie zaś kobiety biegłe w tej pracy przędły własnoręcznie przędzę na fioletową i czerwoną purpurę, karmazyn i bisior. A wszystkie kobiety, które skłoniło do tego serce, przędły umiejętnie sierść kozią. Książęta zaś przynieśli kamienie onyksowe i inne drogie kamienie dla ozdobienia efodu i pektorału, a ponadto wonności i oliwę do świecznika i do wyrobu oleju namaszczania i pachnącego kadzidła. Wszyscy Izraelici, mężczyźni i kobiety, których skłoniło serce do składania darów niezbędnych do wykonania tego, co Pan nakazał wykonać przez pośrednictwo Mojżesza, przynieśli to dla Pana dobrowolnie. Wówczas Mojżesz przemówił do Izraelitów. Oto Pan powołał imiennie Becaleela, syna Uriego, syna Hura z pokolenia Judy, i napełnił go Duchem Bożym, mądrością, rozumem, wiedzą i znajomością wszelkiego rzemiosła, by obmyślił plany robót w złocie, w srebrze, w brązie oraz prac nad przystosowaniem kamieni do ozdoby i nad obróbką drzewa potrzebnego do wykonania wszelkich zamierzonych dzieł. Dał mu też zdolność pouczania innych, jak i Oholiabowi, synowi Achisamaka z pokolenia Dana. Napełnił ich mądrością umysłu do wykonania wszelkich prac, zarówno kamieniarskich, jak i tkackich, oraz barwienia fioletowej i czerwonej purpury, karmazynu, bisioru, a wreszcie zwyczajnych prac tkackich. Także mogą sporządzać wszelkie przedmioty, a zarazem obmyślać ich plany. Becaleel, Oholiab i wszyscy biegli mężczyźni, którym Pan dał mądrość, rozum do poznania, niech wykonają wszelkie prace przy budowie świętego przybytku według wszystkich nakazów Pana. Następnie wezwał Mojżesz Becaleela, Oholiaba i wszystkich biegłych w rzemiośle, których serce obdarzył Pan mądrością, wszystkich tych, których serce skłaniało, aby pójść do pracy nad wykonaniem dzieła. Ci zaś przyjęli od Mojżesza wszelkie daniny, jakie znieśli Izraelici na dzieło budowy świętego przybytku, aby je wykonać. Ponadto znosili im każdego dnia dalsze dobrowolne dary.
Wtedy przyszli jak jeden mąż wszyscy biegli rzemieślnicy, wykonujący wszelkie prace przy budowie świętego przybytku. Każdy od swojej pracy, którą wykonywał, i tak powiedzieli do Mojżesza: Lud przynosi o wiele więcej niż potrzeba do wykonania prac, które Pan nakazał wykonać. Wówczas Mojżesz wydał rozkaz, który ogłoszono w obozie. Ani mężczyźni, ani kobiety niech już nie znoszą darów na święty przybytek. Zaprzestał więc lud znoszenia darów. Mieli bowiem dosyć wszystkiego do wykonania wszelkich prac, a nawet wiele zbywało. Wszyscy najbieglejsi spośród pracowników wybudowali przybytek z 10 tkanin z kręconego bisioru, z fioletowej i czerwonej purpury, z karmazynu, z cherubami wyszytymi przez biegłego tkacza. Długość poszczególnych tkanin wynosiła 28 łokci, a szerokość 4 łokcie. Wszystkie zaś tkaniny miały jednakowe wymiary. 5 tkanin było powiązanych ze sobą jedna z drugą, podobnie drugie 5 tkanin było powiązanych jedna z drugą. I przyszyto wstążki z fioletowej purpury na brzegach jednej tkaniny, gdzie winna być spięta, i tak też uczyniono na brzegach ostatniej tkaniny, gdzie winna być spięta. 50 wstążek przyszyli do jednej tkaniny i 50 wstążek do drugiej tkaniny w miejscu, gdzie mają być spięte, tak iż wstążki były przyszyte naprzeciw siebie. Ponadto przyszyli 50 złotych kółek i związali tkaniny za pomocą tych kółek, tak że przybytek stanowił jedną całość. Zrobiono również nakrycia z koziej sierści dla przybytku, a uczynili 11 nakryć. Długość jednego nakrycia wynosiła 30 łokci, a szerokość jednego nakrycia 4 łokcie i te 11 nakryć miały jednakowe wymiary. Powiązano ze sobą 5 nakryć osobno, a pozostałe 6 osobno. I przyszyto 50 wstążek na brzegach jednego nakrycia w miejscu, w którym mają być spięte, i 50 wstążek na brzegach drugiego nakrycia w miejscu, gdzie mają być spięte. Ponadto przyszyto 50 kółek z brązu i w ten sposób związano nakrycia przybytku, że utworzyły jedną całość. Oprócz tego uczyniono nakrycie na namiot ze skór baranich barwionych na czerwono i wreszcie nakrycie na wierzch ze skór delfinów. I z drzewa akacjowego zrobiono deski na przybytek i ustawiono je pionowo. Wysokość deski wynosiła 10 łokci, a szerokość jednej deski 1,5 łokcia.
Każda deska miała dwa czopy osadzone jeden naprzeciw drugiego. Tak zrobiono u wszystkich desek przybytku. A zrobiono dla przybytku 20 desek na ścianę południową i 40 podstaw srebrnych sporządzonych pod te 20 desek. Na każdą deskę dwie podstawy na oba jej czopy. A po drugiej stronie przybytku, na ścianę północną, zrobiono także 20 desek, a do nich 40 podstaw srebrnych, po dwie podstawy na każdą deskę. A dla tylnej części przybytku na ścianę zachodnią sporządzono 6 desek. Przy narożnikach tej tylnej ściany przybytku postawiono po dwie deski. Przystawały one szczelnie do siebie na dole, a na górze równie szczelnie połączone były ze sobą za pomocą powiązania. Tak też uczyniono z deskami na obu innych narożnikach. I tak w tylnej ścianie przybytku było 8 desek, a podstaw srebrnych 16, czyli po dwie podstawy na każdą deskę. I zrobiono również poprzeczki z drzewa akacjowego dla powiązania desek, 5 dla jednej ściany przybytku, a 5 poprzeczek dla desek drugiej ściany przybytku i 5 poprzeczek dla tylnej, czyli zachodniej ściany przybytku. Poprzeczkę umieszczoną w pośrodku desek sporządzono w ten sposób, że przechodziła od końca do końca. Deski pokryto złotem, a pierścienie do osadzenia drewnianych wiązań zrobiono ze złota i poprzeczki pokryto złotem. Zrobiono też zasłonę z fioletowej i czerwonej purpury, z karmazynu i kręconego bisioru, z cherubami wyszytymi przez biegłego tkacza i zawieszono ją na 4 słupach z drzewa akacjowego pokrytych złotem. Haczyki do nich wykonano ze złota, a 4 podstawy zrobiono z brązu. I uczyniono też zasłonę przy wejściu do przybytku z fioletowej i czerwonej purpury, z karmazynu i kręconego bisioru, wielobarwnie wyszywaną. Ponadto uczyniono do niej 5 słupów i haczyki i pokryto złotem ich głowice i klamry, a podstawy do nich były z brązu. Potem Bechaleel zbudował arkę z drzewa akacjowego, której długość wynosiła 2,5 łokcia, jej zaś szerokość i wysokość 1,5 łokcia. I pokrył ją szczerym złotem wewnątrz i zewnątrz i uczynił na niej dokoła złoty wieniec. Odlał dla niej 4 pierścienie ze złota i przymocował je do 4 jej rogów. 2 pierścienie do jednego jej boku i 2 pierścienie do drugiego jej boku. Również zrobił drążki z drzewa akacjowego i pokrył je złotem. I do pierścienia na obu bokach arki włożył te drążki służące do jej przenoszenia. Uczynił też przebłagalnię ze szczerego złota, a długość jej wynosiła 2,5 łokcia, jej zaś szerokość 1,5 łokcia.
Dwa też cheruby wykuł ze złota, uczynił zaś je na obu końcach przebłagalni. Jednego cheruba na jednym końcu, a drugiego cheruba na drugim końcu przebłagalni. Wykonał cheruby razem z przebłagalnią na obu jej bokach. Cheruby miały skrzydła rozpostarte ku górze i zakrywały nimi przebłagalnię. Twarze miały zwrócone jeden ku drugiemu i ku przebłagalni były zwrócone twarze cherubów. Zrobił też z drzewa akacjowego stół, którego długość wynosiła 2 łokcie, jego szerokość 1 łokieć, jego wysokość 1,5 łokcia. Pokrył go szczerym złotem i uczynił na nim dokoła złoty wieniec. I uczynił wokoło listwę na 4 palce szeroką i zrobił złoty wieniec dokoła tej listwy. Odlał następnie 4 złote pierścienie i przyprawił te pierścienie do 4 rogów stołu, gdzie się znajdują 4 jego nogi. Blisko listwy znajdowały się pierścienie do włożenia w nie drążków z drzewa akacjowego do przenoszenia stołu. A zrobił te drążki z drzewa akacjowego i pokrył je złotem. Przenoszono stół za ich pomocą. Uczynił także ze szczerego złota naczynia do stołu, misy i czasze, dzbanki i patery do składania ofiar płynnych. Zrobił też świecznik ze szczerego złota, z tego samego złota wykuł ten świecznik wraz z jego podstawą i trzonem. Jego kielichy oraz pąki i kwiaty były z tej samej bryły. 6 ramion wychodziło z jego boków, 3 ramiona świecznika z jednego jego boku i 3 ramiona świecznika z drugiego jego boku. I znajdowały się na jednym ramieniu 3 kielichy kształtu kwiatów migdałowych z pąkami i kwiatami i 3 kielichy kształtu kwiatów migdałowych na drugim ramieniu z pąkami i kwiatami. Tak było na 6 ramionach wychodzących ze świecznika. Na świeczniku zaś były 4 kielichy kształtu kwiatów migdałowych z pąkami i kwiatami. A pąk jeden był pod 2 wychodzącymi z niego ramionami i jeden pąk pod 2 następnymi jego ramionami. Tak było pod 6 ramionami wychodzącymi ze świecznika. Pąki te i ramiona wychodziły z samego świecznika i były wykonane z tej samej bryły szczerego złota. Uczynił ze szczerego złota 7 lamp oraz szczypce i popielnice do knotów. Z talentu zaś szczerego złota wykonał świecznik i wszystkie przyrządy należące do niego. Potem do spalania kadzidła zbudował z drzewa akacjowego ołtarz. Jego długość wynosiła 1 łokieć i 1, jego szerokość, i był kwadratowy, a wysokość miał 2 łokcie. I wychodziły z niego rogi. Pokrył go szczerym złotem, jego wierzch i jego boki wokoło i jego rogi. Uczynił na nim złoty wieniec dokoła.
Poniżej zaś tego wieńca na dwóch jego bokach umieścił dwa złote pierścienie na drążki, za pomocą których się go przenosi. A drążki wykonał z drzewa akacjowego i pokrył złotem. Sporządził również święty olej namaszczania oraz pachnące kadzidło, jak robi sporządzający wonności.